To była sytuacja trudna dla Bartosza. On musiał obserwować piłkę, nie widział bloku.
Dragan Travica. Trafił w siatkę. No tutaj Włosi jednak popełnili dzisiaj w tym elemencie sporo błędów.
Tak, na razie zagrywka nie jest jakimś ich bardzo mocnym elementem, choć wiemy, że potrafili nas zmusić do dwóch, trzech akcji prostych.
Łukasz Żygadło. Znów Zajcewa, Mastrangelo.
No nie był to mocny atak. Nie był to mocny atak wypracowany.
No, korek się odwraca w tamtą stronę, nic nie widzę.
To jest wielkie doświadczenie tego siatkarza. On nie miał dobrej piłki do ataku.
Spójrzmy. Tak, takie przebicie troszeczkę na tym on właściwie przedarł się przez blok Możdżonkowi.
To rączki.
Stąd chyba ta nie najlepsza reakcja w obronie Żygadły, który w pierwszej fazie mi się wydawało, że poszedł na badanie. Na powtórce było widać, że jednak troszeczkę to mogło gorzej wyglądać.
Iwan Zajcew. Dobrze, Ignaczak, to była mocna zagrywka, jest! Dziewiąty metr trafił ktoś tam jeszcze pod siatkę. Tak jest, boisko i to sami Włosi sygnalizują, że było nerwowo chyba pod siatką w tej chwili.
Mhm.
Tak, było nerwowo, ale Włosi zaczęli bardzo dużo sędziować tych ich gestów. Dobrze tu się zachował Bartosz Kurek.
No dobra.
Zdecydowanie pokazał boisko i oni troszeczkę honorowo odpuścili teraz ta sytuacja.
To dam ci tak. Dam ci tą samą marchewkę tak.
Dobrze, że nasi nie odpuszczają. Trzeba Włochom patrzeć w oczy.
Bartek Kurek. Jest mocna zagrywka, Mari radzi sobie cały czas jednak Łasko, piłka jest, Kuba Jarosz, musi atakować Kubiak, no.
Piłka.
Wiedzą Włosi, że no out, ale już są tam dyskusje, bo chyba któryś z naszych sugerował, że było po bloku, zdenerwowali się teraz Włosi.
A ja jestem zadowolony. Niech chłopaki troszkę pokażą WF trzeci oni nie mają czasu przewagi psychologicznej. Mastrangelo, wielki gracz, czapka z głowy, ale nie ma prawa naszym pokazywać, co było i mieć jakieś fochy i
Ale się odwraca tam, gdzie ja nic nie widzę.
Ale my tutaj mamy też naszego fightera Michała Kubiaka, który sobie nie popuści na krok.
dwory przed
Który dzisiaj jest?
Bardzo, bardzo nawet Mastrangelo.
Bo tu nie pokazuje daty, to by żebyśmy wiedzieli.
No, na pewno Michał nie będzie.
14?
16.
Mastrangelo na zagrywce.
Bartosz Kurek, dobrze.
16 września
Wrzesień.
Przyjęcie jest daleko od siatki. Sobie Włosi nie radzą.
2011.
Tym razem tam usiłował blokować Birarelli.
Jedno, czego nam brakuje, to bloku. Bloku punktowego.
Kolacja.
Ofensywny się pojawi albo obrony, ale wiemy, jak blok
A Amelka zje jeszcze trochę zupki i jedziemy na frytki i lody?
Marcin
No to chodź, jeszcze dwie łyżki i zaliczone.
Więcej.
Nieźle przyjęli Włosi Łasko.
Jak się pojawi.
Chodź, a mama cię nagra jak jesz.
Ciągle nie mógłby zejść z tej
No to więcej niż dwie. Chodź, a mama nagra jak Amelka zasuwa ładnie zupę.
Tak, trzeba powiedzieć, że Łasko teraz jest chyba
Taki makaron
Jak zjesz ze smakiem, to jedziemy na super frytki i potem lody czekoladowe z orzechami łaskotkami. I pojedziemy na taki plac zabaw, gdzie już dawno nie byliśmy i tam zrobimy ekstra zabawę. I weźmiemy latawiec i puszczamy latawiec.
latawiec. Puszczamy latawiec.
No to super. Majusia.
Sam puści się, to...
Otwieraj garaż.
Ja to ja umiem.
To jest złote dziecko jeden. Ty, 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 ty.
Majusia, papa. Papa. <laughs> O, brawo, brawo, Majusia je zupę na szóstkę. Brawo, brawo.
Brawo, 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 brawo.
No dobra, teraz nie przeszkadzaj. Nie, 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 nie. Otwieraj garaż.
No dobra, już.
No.